Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Co mnie tu? Nie, weź, weźcie. E, widzicie moją drugą próbę wbicia się w mityczny ranked. Zablokowali mi Tika, tak, mojego kochanego Tika mi zablokowali na gorącą strefę. Ja im tego nie wybaczę. Ja im naprawdę tego nie wybaczę. Ale gram zadymiarzem, którym już wcześniej chciałem grać, ponieważ naprawdę widzę w nim bardzo duży potencjał. Tym zadymiarzem, jak wszyscy widzicie, jest Squeak, czyli nasz glut taki, taki glut. Wcześniej miałem takiego skina, czy dalej mam tego skina, że on był takim glutem, on rzucał glutami, a teraz jest duszkiem, Kacprem jest, yy, Kasprem, sorry, to Kasper, nie Kacper. Kacper to takie imię takie, dobra, nieważne. Zacząłem się za bardzo zapętlać. E, więc tak, widzicie gorącą strefę z podziałem na jedną dużą. E, tą mapę akurat średnio lubię, po, po, ponieważ tam zawsze w krzakach jest jakiś inny wrogi zadymiarz, albo jakieś tam działko, albo jakiś inny tik, e, który tak na dobrą sprawę e, wali do nas cały czas ładunkami. Oni po swojej stronie mają Broka i to jest bardzo dobry, tak na dobrą sprawę, bardzo dobra opcja, ponieważ Brok jest tutaj bardzo, ale to bardzo dobrym rozwiązaniem. Aczkolwiek my mamy Squeaka, my mamy tego, te Jessie chyba to jest, nie? To chyba Jessie, dobra, nieważne. A to kto? To kto? To, to jest Kruk? Nie, to jest Bibi, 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 dobra. Aczkolwiek dziewięćdziesiąt siedem procent i tu już nic się nie może stać. Ta gra jest wygrana, tak. I w tym momencie Mikaty wita was w mitycznym Stardropie. Jest, udało się. E, szkoda, że tylko jeden dzień został do mm, końca rankedu. Właściwie dzisiaj jest już koniec, więc tak, ta gra miała miejsce wczoraj. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. E, plan jest prosty, dajecie suba, oglądacie dalej, kto jak nie wy, naprawdę na was liczę, wiem, że dacie radę, wierzę w was, naprawdę w was wierzę, trzymajcie się.